Takiej suszy nie było w Portugalii od osiemdziesięciu lat. Mocny wzrost cen żywności Portugalia. Największa susza od ponad osiemdziesięciu lat. Rosną też ceny żywności. W Portugalii w związku z utrzymującą się od siódmego lipca falą wysokich temperatur powietrza nasila się susza, poinformowała portugalska Agencja do Spraw Środowiska A P A. Instytucja wskazała, że podobna susza ostatni raz występowała w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Ma to swoje przełożenie na zmiany cen żywności. Od marca do lipca średni koszt zakupów spożywczych w Portugalii wzrósł o dwanaście procent. Według statystyk dyrekcji A P A poziom wody na tamach wodnych i rzekach w Portugalii w większości przypadków spadł w lipcu poniżej pięćdziesięciu procent. Rządowa agencja oszacowała, że w przypadku dwudziestu dwóch z pięćdziesięciu siedmiu dużych zbiorników wodnych w Portugalii poziom wody jest niższy o czterdzieści procent. Najtrudniejsza sytuacja występuje na tamie wodnej Bravura w rejonie Algarve, na południu kraju, która wypełniona jest w zaledwie dwanaście procent. Susza w Portugalii. Rosną ceny żywności i zagrożenie pożarami. Według organizacji konsumentów Decoproteste susza może doprowadzić do nasilenia się wzrostu cen żywności. Lizbońska organizacja szacuje, że od marca do lipca średnia wartość koszyka zakupowego w Portugalii wzrosła do dwieście pięć przecinek pięć euro, czyli o prawie dwadzieścia dwa euro. Tymczasem, jak ostrzegł Portugalski Instytut Morza i Atmosfery I P M A, wraz z dalszym wzrostem temperatur powietrza należy się spodziewać wzrostu zagrożenia wybuchem kolejnych pożarów, które już dziś trawią roślinność na całym Półwyspie Iberyjskim.